Powiedział, że meble były przesadne i zaprezentował z nami swoją matkę. Dom, który nie był już nasz. Kiedy Marcos oznajmił, że jego matka, Doña Lourdes, zamieszka z nami, roześmiałem się. Nie ten szczery śmiech, który ucieka, gdy coś jest naprawdę śmieszne, ale ten suchy śmiech, niedowierzanie, jakby właśnie powiedział, że będziemy adoptować niedźwiedzia polarnego. On nie żartował. I co gorsza, nawet się ze mną nie skonsultował. Tylko do czasu, aż wyzdrowieje po operacji, powiedział, jakby w tylko oznaczało 3 miesiące, 6, rok. Tak jakby słowo wyzdrowieć nie było eufemizmem oznaczającym starzenie się, potrzebowanie opieki, nieposiadanie dokąd pójść. Przyjrzałem się naszemu mieszkaniu, małemu, ale nienagannemu, każdy mebel starannie dobrany, każda przestrzeń zdobyta po latach oszczędzania. Skórzany fotel, który Marcos nazwał nadmiernym, ale tam czytałem w niedzielę. Stół do jadalni z litego drewna, który, jak twierdził, był niepotrzebnie duży, ale gdzie nasi przyjaciele zmieściliby się podczas świątecznej kolacji, sofę, która jego zdaniem zajmowała za dużo miejsca, ale przy której zwijałem się w kłębek, aby oglądać filmy, kiedy on podróżował do pracy. Teraz wszystko to zostanie udostępnione. Nie z dzieckiem, nie z przyjacielem, ale z kobietą, która patrzyła na mnie jak na intruza. Doña Lourdes przyjechała z 3 walizkami, krucyfiksem wielkości talerza i wyrazem twarzy, który bez słów wyrażał, że nie pochwala mojej fryzury, mojego zawodu ani tego, że nie umiem porządnie zrobić stroganowa. Pierwszego dnia przemeblowała kuchnię. W drugiej skrytykował sposób, w jaki składałam ręczniki. Przy trzecim zapytał z wyrachowaną niewinnością, czy nie pracuję za dużo i czy nie byłoby lepiej zająć się domem. Marcos oczywiście nie widział problemu. Dla niego jego matka była świętą, a ja byłam samolubna. Ona po prostu chce pomóc, powiedział, a ja z trudem przełknęłam obserwację Dani Lourdes na temat tego, że nasze mieszkanie bardziej przypomina salon wystawowy niż prawdziwy dom. Wtedy zacząłem zauważać małe inwazje. Moje książki, wcześniej ułożone kolorystycznie na półce, zaczęto układać w szafie, aby zrobić miejsce świętym. Moje świece zapachowe zniknęły, a zastąpiły je kadzidła o silnym zapachu, od których bolała mnie głowa. Moja ulubiona filiżanka, ta niebieska porcelana, którą dostałem od babci, okazała się stuczona w koszu na śmieci według Dani Lourdes, która wkrótce ofiarowała plastikowy kubek z wizerunkiem Matki Bożej z Aparecidy. Któregoś wieczoru, po obiedzie, podczas którego podała Marcosowi danie, które przygotowałam w odpowiedni sposób, czyli z podwójną ilością soli i bez przypraw, które lubiłam, eksplodowałam. To także mój dom, powiedziałem drżącym głosem, podczas gdy Marcos patrzył na swój talerz, czując się nieswojo. Doña Lourdes powoli podniosła wzrok, jakby była zaskoczona moją śmiałością. Oczywiście, że tak, moja córko. Ale dom składa się z miłości, a nie rzeczy. Znowu się roześmiałem. Tym razem nie był to suchy śmiech. To był gorzki śmiech kogoś, kto w końcu rozumie. Nie, Daną Lourdes. Dom buduje się z szacunku.
A mój właśnie zniknął. Marcos, jak zawsze, próbował pośredniczyć. Mówił o terapii par, o cierpliwości, o trudnym etapie. Ale już podjęłam decyzję. W następnym tygodniu, kiedy oni byli u lekarza, wynająłem małe mieszkanie, ale własne. Wziąłem tylko to, co było naprawdę ważne. Fotel, stół w jadalni, sofę, trochę książek, niebieski kubek, który jakimś cudem znalazłem nietknięty na dnie zlewu. Resztę zostawiłem. Nawet meble, które Marcos nazwał przesadnymi, pasują do nowej przestrzeni. Nie były one przesadzone. Były moje. Kiedy wrócił do domu i zastał puste mieszkanie, z wyjątkiem przedmiotów Dani Lourdes i jego własnych rzeczy, zadzwonił. Nie odpowiedziałem. Właśnie odpowiedziałem wiadomością. Możesz mieć ten dom. Ja zatrzymałem swój dom. Douni Lourdes oczywiście się to nie podobało. Nazwał mnie niewdzięczną, samolubną i bezduszną kobietą. Marcos próbował się kłócić, wmawiać, że jestem impulsywny, że możemy porozmawiać. Ale już za dużo powiedziałem. Połknęłam już za dużo. W nowym mieszkaniu po raz pierwszy od miesięcy wzięłam głęboki oddech. Nie było kadzideł, krucyfiksów i wulgarnych spojrzeń. Tylko ja, moje przesadzone meble i cisza, która w końcu była moja. Marcos pojawił się tydzień później z bukietem kwiatów i miną kogoś, kto ćwiczył przemowę przed lustrem. Popełniłem błąd, powiedział. Ale możemy to naprawić. Spojrzałem na kwiaty. A potem dla niego. Nie popełniłeś błędu tylko ze względu na matkę, powiedziałem. Popełniłeś błąd, bo nigdy mnie nie słuchałeś. Ponieważ dla ciebie zawsze chciałam przesady. Otworzył usta, zamknął je. Nie było wymówki, która mogłaby wymazać miesiące braku szacunku. A teraz? Zapytał łamiącym się głosem. Teraz, powiedziałem, musisz zdecydować, albo prowadź życie takie, jakie według twojej matki powinieneś wieść, albo zbuduj takie, które będzie twoje. Ale niezależnie od wyboru, nie będzie to ze mną. Wyszedł, nie mówiąc nic więcej. Zamknęłam drzwi, oparłam czoło o drewno i uśmiechnęłam się. Nie ze złośliwości, nie ze zwycięstwa. Ale dlatego, że po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem się jak w domu. Następne dni były dziwnie ciche. Nie było żadnych telefonów, żadnych wiadomości, nawet jego cienia na drzwiach mojego mieszkania. Czekałem, nie wiedząc na co, może na szczere przeprosiny albo na złość, że mnie pozostawiono. Ale nic nie przyszło. I stopniowo cisza stała się rodzajem odpowiedzi. Zacząłem wszystko porządkować. Pudła, których nigdy nie rozpakowywał, przechowywane w szafie, zostały otwarte i opróżnione. Książki, które przysięgał, że czyta, koszulki, których nie nosił, zepsuty zegarek, który nalegał, aby naprawić pewnego dnia, wszystko to zostało rozdane lub wyrzucone. Każdy przedmiot, który zniknął, zabierał ze sobą część ciężaru, który dźwigałem.
Roślinę, którą mi podarował na naszą pierwszą rocznicę, która więdła od tygodni, w końcu zastąpiono małą doniczką bazylii, którą sama kupiłam na targu. Praca, która kiedyś była tylko sposobem na opłacenie rachunków, zaczęła zajmować większą przestrzeń. Zgodziłam się na dodatkowy projekt, coś, co wymagało kreatywności i wielu godzin koncentracji. Czasami, gdy na ekranie komputera odbijała się moja zmęczona twarz, zastanawiałem się, czy uciekam, czy po prostu idę do przodu. Ale odpowiedź nie była tak ważna, jak poczucie, że po raz pierwszy wybieram, a nie tylko akceptuję to, co zostało mi dane. Miesiąc później spotkałem go przez przypadek. Było sobotnie popołudnie, a ja wyszedłem kupić chleb. Stał na chodniku przed piekarnią, trzymając za rękę nieznaną mi kobietę. To nie była jego matka. Był to ktoś młody, z swobodnym uśmiechem i płaszczem, który wyglądał na drogi. Zobaczył mnie, zanim zdążyłem odwrócić wzrok. Na sekundę jego oczy rozszerzyły się, jakby zobaczył ducha. Potem zawahał się, jakby chciał coś powiedzieć. Ale kobieta obok niego delikatnie go pociągnęła, mrucząc coś, czego nie usłyszałam. Odwrócił się i obaj poszli dalej. Nie czułem złości. Nie przegapiłem tego. Przede wszystkim poczułam dziwną wdzięczność za tę chwilę, ponieważ potwierdziła to, co już wiedziałam, że niektórych drzwi raz zamkniętych nie trzeba otwierać ponownie. Ta żałoba nie dotyczy tylko osoby, która odchodzi, ale wersji siebie, która zostaje utracona przez upieranie się przy czymś, co już nie służy. Tego wieczoru, gdy przygotowywałem obiad, coś prostego, danie, które sam wymyśliłem, włączyłem radio. Grała stara piosenka, taka, jakiej słuchała moja babcia. Tańczyłam sama w kuchni, śmiejąc się z siebie, bo to było śmieszne, wolne i całkowicie moje. Kiedy wiele lat później ktoś zapytał mnie, jak poradziłem sobie z tym związkiem, nie potrafiłem tego odpowiednio wyjaśnić. Nie było momentu rewelacji, żadnej dramatycznej sceny pożegnania. To tylko seria małych, cichych wyborów. Zostań, kiedy musisz, odejdź, kiedy nadejdzie czas, a przede wszystkim naucz się cieszyć własnym towarzystwem. Bo ostatecznie dom nie był mieszkaniem, ani miastem, ani nawet ciałem, w którym mieszkaliśmy. To było to, cisza wynikająca z świadomości, że gdziekolwiek jesteśmy, jesteśmy całością.